Pandemia pokazała nam, jak ważna jest cyfrowa transformacja, jak ważna jest digitalizacja i też na ile jesteśmy do tej digitalizacji przygotowani lub nie. Wszyscy, można powiedzieć, z dnia na dzień przeżyliśmy pewien taki szok, ale z drugiej strony też zrozumieliśmy, i to mówię zarówno o Kowalskich przysłowiowych, jak i o biznesie, małym czy dużym, zrozumieliśmy, jak ważne właśnie jest, jak ważny właśnie jest dostęp do danych, czy możliwość na przykład pracy zdalnej. No i teraz ta pandemia, można powiedzieć, była takim triggerem, czy też takim katalizatorem naprawdę rewolucji cyfrowej, która teraz się dzieje. A jednym z jej znaków jest właśnie wdrażanie chmury, przetwarzania danych w chmurze, czy też w ogóle przetwarzania danych zdalnie. Dlaczego to jest takie ważne? No bo jak właśnie sobie połączymy te kilka trendów, czy kilka zjawisk, o których powiedziałem, czyli praca zdalna, to, że musimy mieć dostęp do danych właściwie tu i teraz, w dowolnym momencie, gdzie jesteśmy, ale równolegle jak chcielibyśmy, żeby te dane były bezpieczne, przechowywane czy zarządzane przez profesjonalistów, no to wtedy właśnie pojawia nam się rozwiązanie, pojawia się nam się chmura i rozwiązania chmurowe, które są, no, które są, można powiedzieć, na topie. Nie da rady korzystać z tej informatyki czy też cyfryzacji, jeżeli nie będziemy właśnie mieli dobrych centrów przetwarzania danych, dobrej sieci, dobrej infrastruktury sieciowej. To jest trochę tak, jakbyśmy na przykład wszędzie podróżowali kolejami, rozmawiali o tym, jakie te pociągi są na przykład ładne, czyste w środku i powiedzmy sobie, jakie mają fajną ofertę barową na przykład, ale w ogóle byśmy nie mówili o torach. I my jakby jesteśmy firmą, która dostarcza te tory, tak? Czyli my dostarczamy infrastrukturę, która pomoże firmom przetwarzać właśnie dane, czy też wdrażać cyfryzację, transformację cyfrową, ale w sposób taki niewidoczny. Dlatego właśnie rozwiązania, którymi firmy są za-, zainteresowane z naszego, z naszej perspektywy, to są właśnie wszelkie rozwiązania sieciowe, typu właśnie Wi-Fi, czy też sieci rozległe, jak W A N na przykład. W maju obecnego roku w kilku miastach Polski będzie można obejrzeć tak zwanego trucka z naszymi rozwiązaniami biznesowymi. Co to jest ten truck? Truck to jest taka wielka ciężarówka, która jak zaparkuje się rozkłada i tworzy, można powiedzieć, taką przestrzeń wystawową, po której nasi klienci, partnerzy mogą przejść i obejrzeć rozwiązania, które są prezentowane. To są rozwiązania związane z zarządzaniem chmurą, czyli połączenie chmury i właśnie rozwiązań sieciowych. To są rozwiązania związane z data center, z cloudem, czyli instalacje data center, które są bardzo energooszczędne, które są nowoczesne, które można właściwie wszędzie zainstalować, zarówno na dworzu, jak i wewnątrz budynków. Oraz to są wszelkiego rodzaju rozwiązania monitorujące dla miast, dla budynków, w których działa już głównie sztuczna inteligencja, która analizuje różnego rodzaju dane. Naszym zdaniem bardzo ważna jest edukacja, wysokie technologie, ale także włączanie do tego jak największej grupy ludzi, żeby po prostu no, ta cyfryzacja wdrażała, wdrażana była w sposób taki, bym powiedział, no, jakby to powiedzieć, stopniowy, a nie rewolucyjny.